Chyba czas poszukać jakieś auto na sprzedaż. A wejdę na jakąś stronę i może poszukam. O, na stronie internetowej takie Audi. No piękne, bym sobie takie kupił, ale nie stać mnie. Dobra, szukamy następnego. Co to jest za bestia? Jeszcze w promocji za dziesięć tysięcy. Takie coś, żeby było za dziesięć tysięcy? Dobra, kupuję. Muszę tylko zadzwonić. Dobra, jaki to model? Mm. Tak, tak, okej. Dobra, dzwonimy. Jeszcze umówię. Dobra, dziękuję, dziękuję. Tak, tak, do widzenia. Dobra. Właśnie tutaj jestem maluch, a więc teraz też pojechać po niego. Dobra, jestem u tego chłopa z maluchem, zapłacił mu to dziesięć tysięcy. Na razie. Widzimy się w kolejnym odcinku, jak będzie już ten piękny oto maluch.